Jeżeli wejść by dzisiaj na rynek społeczności CS-a, pierwsze 3 czy nawet i 4 strony będą zapełnione głównie skrzynkami, jak i kapsułkami, czyli względnie mało interesującymi przedmiotami. Rynek działa tak, że na tych pierwszych stronach zawsze ukazane są w teorii najpopularniejsze przedmioty obecnie, czyli po prostu te najczęściej kupowane czy też sprzedawane. Jeżeli jednak cofnąć by się w czasie o te kilka lat do roku 2016, sytuacja ta przedstawiałaby się troszeczkę inaczej. Zobaczylibyśmy zupełnie inne przedmioty o zupełnie innych cenach i w zupełnie innych ilościach. Ja jestem Maciasty i dzisiaj zabiorę was w małą podróż w czasie do roku właśnie 2016, by przejrzeć ówczesny rynek społeczności. Także zapnijcie pasy, weźcie coś do jedzenia i picia oraz chusteczkę, by wytrzeć oczy od sentymentu, a my lecimy. Jeszcze przed rozpoczęciem filmu, słuchajcie, chciałem wam pokazać bardzo fajną stronkę do wymiany skinów, jaką jest SKINSMONKEY. SKINSMONKEY to strona, w której w bardzo prosty sposób będziecie w stanie wymienić wasze skiny na jakiegoś jednego, droższego i zdecydowanie lepszego. Lub też w kilka, jeżeli wolicie. Stronka posiada dużo skinów, czysty i customizowalny interfejs, więc na pewno się tutaj nie zgubicie. Ponadto strona oferuje darmowe $5 przy pierwszej transakcji, a nie oszukujmy się, $5 przy dzisiejszych cenach to około 22 darmowych pelenów, więc naprawdę fajny darmowy bonusik. Jeżeli natomiast wolimy zakupić skórki, to też mamy opcję doładuj saldo. W tym wypadku dostaniemy bonus, słuchajcie, 35% do naszego depozytu. W ten sposób skina będziemy w stanie zdobyć taniej niż gdybyśmy kupowali go na markecie Steama, co jest jak dla mnie dosyć dużym stonksem. W tym wypadku wystarczy, że wybierzemy jedną z wielu metod płatności, jak chociażby PaySafeCard, PayPal czy też krypto i zwyczajnie doładujemy konto. I teraz jeżeli chcecie otrzymać ten darmowy bonus, wystarczy, że po zalogowaniu się klikniecie w górnej części strony darmowe $5, a następnie wpiszecie kod maciasty, no i oczywiście klikniecie odbierz bonus. Wybieracie teraz skina, którego chcecie wymienić oraz na jakiego chcecie wymienić. Jak widzicie, bonus $5 działa w postaci cashbacku. To znaczy, jeżeli wymienimy skina o wartości co najmniej $100, otrzymamy cashback $5. Jeżeli będzie to jakaś mniejsza kwota, no to wtedy ten bonus zostanie odpowiednio przeskalowany. Wymiana na przykład $10 daje bonus w wysokości pół dolara, a na przykład taka wymiana za $50 daje bonus w wysokości 2,5 dolara. Pamiętajcie, że ten bonus obowiązuje podczas pierwszej wymiany. Jak widzicie, przedmioty zostały wymienione, transakcja przebiegła szybko i pomyślnie, no i w ten sposób skin prezentuje się w grze. Także ja zapraszam na stronkę, link do niej znajdziecie w opisie. Aby przenieść się w czasie o te kilka lat, należy użyć maszyny o nazwie WayBack Machine, którą znajdziemy oczywiście w internecie i ta, słuchajcie, archiwizuje strony z danego okresu w czasie, przez co właśnie takie podróże są możliwe. Przeniesiemy się więc do roku 2016, 8 marca dokładnie. Po zawitaniu na główną stronę marketu od razu widzimy parę różnych rzeczy, które dzisiaj prezentują się nieco inaczej. Pierwszą z nich jest ta żółta informacja o zmianach systemu ochrony, która wchodzi z dniem 9 marca. Mówi ona mniej więcej o mobilnej autoryzacji za pomocą właśnie aplikacji, czy o rzeczach jak chociażby 15-dniowy okres trade holdu. Innymi rzeczami rzucającymi się w oczy są chociażby ceny, które podane są w dolarach, a nie w złotówkach, jak to mamy obecnie, oraz to, że przy niektórych przedmiotach te są wręcz śmiesznie małe. Taka UBA Asimov chociażby w stanie Wildested kosztuje około 32 dolary, czyli jakieś 150 zł.
No i jeżeli chcieć spojrzeć by sobie dzisiaj na tą samą AWP, to jej cena to około 570 zł, a więc prawie czterokrotny wzrost. To, co jeszcze rzuca się w oczy, to że na pierwszej stronie nie ma prawie wcale żadnych skrzynek, a są tylko skiny i klucze właśnie do takowych. Te nowym graczom mogą rzucać się w oczy nawet bardzo, ponieważ w dzisiejszych czasach klucze do skrzynek nie są tak bardzo popularne. Natomiast osoby, które w CS-ie są od dłuższego czasu, na pewno te rzucać też się będą w oczy oczywiście, jednakże ci zapewne poczują lekki sentyment do tych właśnie przedmiotów. Ilość takowych przedmiotów wystawionych na rynku jest również inna. Porównując sobie chociażby skiny na ekranie. Kałacha Redline'a było wtedy około 2800 sztuk, a dzisiaj jest to około 900. Asimovów kiedyś było niecałe 300, dzisiaj 170, AWP Manowar 470 i 200, M4 400 i 220, Frontside Misty 710 i 400. Te liczby, jak widzicie, są znacznie mniejsze i na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że jest to troszkę dziwne i dane raczej są troszkę rozjechane, no bo skoro w CS-ie skinów na ogół jest raczej więcej z czasem, aniżeli mniej i liczba graczy cały czas rośnie, no to wręcz powinno być na odwrót. Kiedyś tych skinów powinno być mniej niż więcej. I ma to sens. Jednakże pamiętać trzeba, że kiedyś nie było takiej ilości marketów trzecich jak dzisiaj. Nie było jakiegoś D-marketu, skinboardu czy też buffa i ludzie głównie sprzedawali skiny właśnie na markecie Steama. Trading kiedyś również wyglądał zupełnie inaczej niż do tej pory. Głównym miejscem takiego obrotu był tak naprawdę Reddit. Dzisiaj przyzwyczajeni jesteśmy raczej, że miejscem tym jest Twitter czy chociażby Buff i że po prostu większość wymian przeprowadzana jest właśnie za pomocą Buffa, czy też za pomocą przelewów online, czy to właśnie za pomocą pieniążków, czy za pomocą kryptowalut. Dawno, dawno, dawno temu ogólną walutą, słuchajcie, jednak były klucze do skrzynek. Te właśnie ze względu na swoją stałą cenę w okolicach 2,5 złotego były główną walutą, zarówno przy tradingu skin za skin, jak i po prostu przy kupowaniu. To można zwyczajnie było kupić w grze, no i później po prostu nimi się normalnie wymieniać. Na pewno część osób kojarzy posty, w których było pisane, że ktoś za AWP Dragon Lore czy takiego kałaszka Redline'a da określoną ilość kluczy, na przykład dwa klucze za Redline'a. Co prawda, gdy wyszukamy klucze, te pojawią się z okresu połowy września dopiero, również w dziwnych cenach na Steamie, jak widzicie, jednakże zapewnić was mogę, że takowe właśnie były główną walutą. Niestety pod koniec 2019 roku klucze przestały być wymienialne, a co za tym idzie, cały konspekt kluczy jako głównej waluty w środowisku CS-a przestał istnieć. Posortujmy sobie jednak teraz na głównej stronie przedmioty po jej ilości. Obecnie najwięcej przedmiotów posiadają oczywiście skrzynki. Te występują w liczbach nie przekraczających 400 tysięcy, gdzie gdy spojrzeć na takowe z 2016 zobaczymy ponad 2 miliony w skrzynkach Breakout i ponad milion na Chromie czy też Feniksie. Są to liczby, które mnie samego zdziwiły dosyć mocno, kiedy przygotowywałem ten materiał i myślałem, że tutaj też ponownie jest coś troszeczkę rozjechane z rzeczywistością, jednak jeżeli wziąć pod uwagę, że no Market Steam był wtedy tak naprawdę głównym miejscem do sprzedaży przedmiotów, a i wtedy nie było takiej liczby osób inwestujących w różnego rodzaju przedmioty, no to to wszystko faktycznie miało sens, bo mogło się kręcić, ludzie to oczywiście sprzedawali. Jeżeli nawet spojrzeć sobie na aktualnej stronie takiej skrzynki i przelecieć sobie chociażby do wybranego okresu, zobaczymy, że faktycznie sprzedaż takowych oscylowała wtedy w okolicach 100 tysięcy dziennie, a czasami nawet i przekraczała tą ilość. Także wszystko zaczyna nabierać faktycznie sensu. Też myślę, że osoby, które jak ja kiedyś bezmyślnie sprzedawały wszystko, co trafi do ich ekwipunku, od razu łapią się za serce, no bo ja też się trochę łapię.
Zobaczmy sobie, że taki breakout kosztował wtedy około 3 centów, czyli około 10 groszy, no a dzisiaj jego cena to prawie 17 zł. Więc jest to niemały przyrost gotówkowy, jeżeli ktoś od tamtego momentu do teraz trzymał takowe przedmioty. Patrząc na takowego Redline'a, chociażby kiedyś jego cena wynosiła mniej więcej 22 zł, gdzie dzisiaj ta cena jest już znacznie większa i kosztuje około 60. Tych przedmiotów, jak wiecie, pewnie jest wiele, ale raczej jest to naturalne, że po prostu ceny podskoczyły do góry. To, co kiedyś również było ciekawe, to że bardzo często dało radę zauważyć skiny w przeróżnych walutach świata. Było to spowodowane tym, że w przeciwieństwie do dzisiaj złotówka zwyczajnie nie istniała na Steamie. I tak można było dostać ceny w rublach, dolarach czy też euro. Oczywiście istniał wtedy sposób, żeby na przykład doładować równo 20 zł za pomocą PaySafeCarda, czy 50 zł za pomocą PaySafeCarda. Jednak trzeba było troszkę pogrzebać w kodzie strony, ale dało się oczywiście to zrobić. Jeżeli chcecie, słuchajcie, samemu sprawdzić sobie, jak prezentował się market Steama kiedyś w dowolnym momencie w czasie, możecie właśnie wbić na Wayback Machine i podać zwyczajnie link do marketu, czy tak naprawdę jakiejkolwiek innej strony. Jednakże, to słuchajcie, tutaj was uprzedzę, że w przypadku Steama nie wszystkie przedmioty będą działać, gdyż zgaduję, że nie zostały one zapewne zarchiwizowane. Tak samo przechodząc na kolejne strony Steama, zobaczymy, że te są w innym języku, <laughs> jednakże to nie sprawia, że na przykład nie zobaczymy ceny danego przedmiotu, jak chociażby tutaj takiej pamiątki kobla, która kiedyś kosztowała 30 dolarów, gdzie dzisiaj ta cena to 620, więc jakby takową mieć, kitrać i sprzedać dzisiaj, byłyby to naprawdę fajne pieniądze. Moi drodzy, jeżeli ten materiał wam się spodoba, zachęcam do stawienia kciuka w górę oraz suba na kanale po więcej, a na teraz dziękuję za uwagę i cześć!